Jakie jest jedno narzędzie, dzięki któremu możesz zbudować zaufanie i wiarygodność? To sztuka opowiadania, która jak każda sztuka ma swoje zasady. Poznaj fundamenty opowieści, aby tworzyć je lepiej. Każda opowieść ma swojego bohatera, ten swój cel, a ten nie jest łatwo osiągalny. Kiedy pojawia się wezwanie do jego osiągnięcia, początkowo bohater je odrzuca. Może się pojawić wówczas mentor, który zachęci go do dalszych działań. Jeśli tak, idzie dalej. Zdobyciu celu jednak towarzyszą trudności, przeszkody, kłopoty. W pewnym momencie bohater ma ochotę się poddać, wszak ileż można się męczyć. Wrogowie wydają się dominować. Jeśli jednak tylko bohater pokona ten etap, jest na najlepszej drodze, by odkryć dla siebie nie tylko drogę do celu, ale i jeszcze coś, czego nie podejrzewał na samym początku. Odkryje być może eliksir, tajemnicę, największy skarb, który zmieni jego życie nieodwracalnie. Tak, że gdy wróci do swojego zwyczajnego świata, będzie już innym człowiekiem. W największym uproszczeniu tak wygląda niemal każda historia. Opisał to szczegółowo Joseph Campbell, powtórzył, popularyzując Christopher Vogler. Campbell zbadał legendy i mity na całym świecie i doszedł do wniosku, że wszędzie wyglądają one tak samo. Całość nazywa się podróżą bohatera, monomitem i ma więcej elementów niż te, które wymieniłem. Warto jednak poznać nie tylko ten schemat, ale i wiele innych, znacznie prostszych. Po co? Historie mogą budować Twoją wiarygodność. Kiedy na przykład opowiadasz o tym, jak byłeś wobec kogoś lojalny, odrzucając kuszącą materialnie propozycję. Mogą mówić o tym, jak wyjątkowe jest to, co robisz, gdy pokazujesz niezwykłe powołanie Twoje lub organizacji, w której pracujesz. Gdy mówisz o początkach swojej działalności, jak wpadłeś na pomysł, co było dalej. Na przykład pracując w branży PR pewnego dnia dostałem szansę poprowadzenia szkolenia. I już dzień potem wiedziałem, że sama branża PR mnie nie zatrzyma długo, bo chcę wspierać rozwój kompetencji innych, że to jest właśnie moje powołanie. Nie było to jednak proste, bo posłuchajcie i tak dalej. Możesz też opowiadać o tym, jak coś robisz, jak coś robi twoja firma, instytucja. Pokaż na przykładzie studium przypadku, jak pomagasz innym, jak ich wspierasz. Jeśli twój klient to bohater, to jak mu pomagasz, będąc jego mentorem lub sprzymierzeńcem?
Historie to nie tylko schematy, lecz także emocje. I właśnie o zaangażowanie emocjonalne chodzi. Historie służą budowie wiarygodności i zaufania poprzez to, że inspirują. Poszukaj zatem w swoim życiu tych historii, które dla ciebie samego są ważne. Pomyśl, jaka nauka z nich płynie i czy twoje audytorium jest tym, dla którego ta nauka będzie inspirująca, przydatna, ciekawa.